Czekamy na desant. To dobry moment na rozgrzewkę.
Marcin, sprawdź sobie broń i osprzęt.
Już wszystko mam. Papierosa teraz. On grał też tego, ak- ten aktor grał tą postać taką, co z tym cukrem, cukier w cukrze, kurwa.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
No.
Nie lubię poniedziałku? Nie.
Możliwe, no.
Panie Marysiu, proszę kupować cukier, ale on tam miał taką, nie? Epizod.
Ale mi się wydaje, że on też więcej tych był mm, lektorem, nie?
W ogóle kurwa strzelają w chuje.
Ej! Wszystko na górę.
Znaczy wiesz, ja sobie nie wybierałem tego głosu.
Ale masz bardzo dobry głos.
Za gruby.
Dość już trenowania.
Marcin, tylko nie mieszaj.
Pora na prawdziwą walkę.
Dobra. A poszliśmy teraz grotu tamten mecz. Twoje, twoją wrzutkę żeśmy poszli i...
Moja miejscowa.
Tak.
Moja miejscowa jest najlepsza.
To się sprawdza ostatnio ta miejscowa.
Nie ma dwóch zdań.
I korona na początek.
A, okej.
Kurwa. No.
Battle Royale.
Okay.
Ostro.
Dawid bierze kor koronę, bo jest naszym księciem.
Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Uwaga, zbliża się chmura gazu. Biegiem do bezpiecznej strefy.
Księciunią.
Księciunią.
Księciunio, kurwa, Dawid Księciunio.
Tak, był w tych, jak to się nazywa? W gumisie, nie?
No, to ten Jim, Jimisławski zawsze tak mówi, nie?
Co, lecimy czy kiedy?
Mój, mój księciuniu.
Czekaj, czekaj, na tysiąc pięćset, tysiąc odległość ci liczy.
Nie jeszcze.
Liczę, jak ci zacznie rosnąć odległość, to wtedy...
Teraz go.
No.
O, to już spadochron.
Lubię krepelka właśnie za te wypadki. Wróg zlokalizowany.
Ja bym go kurwa odjebał, no wyciąg tego gnata, kurwa, odjebaj go.
Kurwa, no leci koło mnie typ, nie?
Jakuza.
Ej, leci, no przy mnie leci, patrz.
Jadą, idealnie. Cała drużyna.
Kurwa, no gościu, gościa mam tu normalnie, no widzę go, nie? Dwa metry ode mnie jest ten typ.
No, lecą chyba.
Na plecach też masz.
Ale Janek, na naszą miejscówę chyba nie lecą.
Lecą dokładnie tam, gdzie my. Na naszą miejscówę.
No już trudno, już tu jestem. Ja już tu jestem, chłopie.
Dobra, lecę za tobą, John. Będzie ostra walka.
No ale tutaj kurwa nikogo nikt nie leci.
O, lecą, za nami lecą.
Leci, leci przed tobą, przeleciał, przeleciał.
Lecą w chuj przed nami. Za nami. Mamy ostre ple...
Za nami zostali.
A my jak my z dzikiem jesteśmy już.
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
No to kurwa grubo.
Uwaga, członek waszej drużyny stał się ważnym celem. Chrońcie go za wszelką cenę.
Co?
Kto jest oznaczony? Krepelek?
No oczywiście. Księciu jest tylko jeden.
Księciuniu, tak, tak, słusznie.
Mega.
Mam czujnik pulsu w razie czego.
Mam tu pistolet maszynowy.
To się przyda na pewno.
Tam jest karabin, czasem muszę iść po ten karabin, bo ja nie mam.
To ja ostrożnie, ja się będę asekurował. Już ci go chyba ktoś zabrał.
Broń?
Ale powiem ci, powiem,
Lion!
Chcesz? To ci dam.
powiem wam chłopaki, że cieszę się, że
Chodź.
Nie, dobrze.
jesteście dzisiaj przytomni.
<laughs>
Jeszcze.
Bo zazwyczaj jak ja kończę, weekend się zbliża, to was nie ma, nie?
Ej, nie skacze mi tu.
Ej, Grotu, chodź tu.
Nie, tam idą.
Podnieś sobie broń.
Gdzie tam?
Idę tędy.
Na nas idą?
Dzięki, dzięki.
Nie, do góry wchodzi.
Nie macie przypadkiem może blaszki?
Nie, tu kurwa jest.
Kurwa, właśnie nie mam.
Tak będzie nas strefa goniła, nie?
No i będzie, będzie. Abyśmy się tu przemieścili.
Idę tam.
No to właśnie mówię,
Dobra, ruszamy.
Lion, można pić piwko, czy nie?
No, Carlsberga dzisiaj.
Można.
Wolno. Jakby nie można
Trzecie,
Można?
było.
trzecie, trzecie, trzecie.
O kurwa, plecy, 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 plecy.
Co?
Lecę tam.
Tu jest chłop leci.
Nie widzę.
Było widać go, no.
Albo zaś ten gułag mnie troluje.
Nie, no nie ma, coś ty.
No to gułag mnie troluje. Bo na mapie jest, mam czerwone kropki tam.
Ale tam nie ma gułagu z tamtej strony, nie?
Też widziałem.
Wszędzie są gułagi pod ziemią, wiesz?
Pod ziemią?
Właśnie przy mapie na granicy.
Już byli.
To faktycznie, ej.
Byli tu.
Byli, byli, no.
No to nieźle.
Mówię ci, co spierdalali tam na prawo.
Na prawo do góry?
To
Okej.
No już.
idziemy, idziemy tu?
Idę tędy. Idę tędy.
Ale ty też ostatni, to wiesz, że mogę.
Zbliża się gaz.
Kurwa, nie ma tych jebanych płytek.
Krepelek, idziemy się tam schować na stację?
Idziemy do góry, czy idziemy na...
Nie wiem, bo tu nie jest w strefie.
Bo dwa punkty zaznaczone są teraz, nie wiem.
Tak, ale mamy tylko chwilę. Jeszcze czterdzieści sekund musisz wytrzymać, o.
To dawaj, idziemy.
Tam zabezpieczają, kurwa, na bazie.
A nie!
No, tu nikogo nie było.
Strefę. Chyba nie.
O, tu nikogo nie było. Pięknie.
No, na czytniku też czysto, bo wątpię, żeby już mieli, kurwa, duchy.
A skąd? Gdzie?
Do bezpiecznej strefy, szybko!
Ale co, posprzątali tu kutasiarze.
Ja.
Dobra, dziesięć sekund.
A na górze byliście?
I od ra...
Idę.
Ja jestem na górze. Ty, a tu sklepu nigdzie nie ma, tu jest najbliższy.
Mam tu handlarza. Brać zaopatrzenie.
Autem trzeba będzie zajechać, pany.
No mamy już tylko... Ma ktoś profit?
Udało ci się ochronić swojego kompana.
Dobra.
To kupujemy od razu.
Nie mam niestety.
Kupujemy sobie duszki.
A gdzie jest auto?
Tak, tak, tak. Bierzemy duchy i jedziemy, nie?
Ale... Duszki, duszki, obowiązkowo duszki.
Dobra, wskakiwać chłopaki.
Już lecę, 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 lecę.
Czekaj.
Hej, halo! Patrz jaki pieron.
Co?
A jest nieźle.
Wszyscy są.
Pierun siarczysty.
Jak tam zajechać na najwyżej.
Oznaczyłem miejsce. Mam tu handlarza. Potrzebujesz czegoś ze sklepu?
Hmm.
Żebyśmy tu pojechali?
Mam tu handlarza. Potrzebujesz czegoś ze sklepu?
Dobra, no.
Nie no, dawaj ten, ten sklep, dawaj to pierwsze. Czekajcie, bo oznaczę.
No jest taki kurwa troszkę
Zrzut
Oznaczyłem miejsce.
zjebany.
Idę tam.
i płyty, nie?
Trudno.
Mam tu handlarza. Potrzebujesz czegoś ze sklepu?
No.
Zrzut płytki to jest chyba najważniejsze, i amunicja, no ale nie styknie.
To jest w strasznym miejscu jest ten sklepik, panowie. Nie podoba mi się.
On tu nigdy nie był, nie?
Dajcie siano od razu.
Mam tu dodatkową forsę.
Forsa tutaj. Bierzcie tylko to, co potrzebne.
Dobra, to kupuję płyty.
Zestaw?
Tak, i kupię płyty.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Cały zestaw płyt, macie płyty od razu.
Stawiam amunicję.
Kurwa, amunicję kupiłem.
Kurwa, ja to przeładowałem się jeszcze tym chujstwem.
Ja pierdolę.
Dobra.
Ja też.
Fuck, sorry. Nie miałem kasy chyba na ten. Mi się nie pokazało, wiesz? Dobra, chuj. Trudno, ale dupa, no. Sorry.
Ale żeś to zrobił, Johnny.
Dobra, idziemy z buta, czy co?
Nie ma płytek.
No, fuck.
Nikt nie ma, no. Dziki ma akurat wszystkie.
Nie starczyło pieniędzy. I tak, i tak byśmy nie mieli tego.
Dobra, lecimy w chuj.
To nas brakło.
Żeby ciebie zaraz nie brakło.
Kurwa.
Mamy amunicję.
Chodźcie tu.
Mam tu pojazd. Odwołuję ostatni komunikat. Odwołuję ostatni komunikat.
Był ktoś u góry na tej wieży?
Ruszam.
Dobra.
Amunicja tylko. Ja bym tu szedł, nie?
Rządę za...
Oznaczyłem miejsce. Idę tam.
Czy nie? A, wyście tam poszli.
No jakieś płytki.
Krepelek, co jesz dobrego? Strefa idzie.
Yy, wafle.
Nie mam. Nie mam.
Grotu,
Duże owoce.
Masz płytę?
jesteś tu, kto jest koło mnie?
Daj płytę, daj, rzuć jedno.
Lion, Lion, trzymaj.
Kurwa, dziki to ma ten wóz zajebisty, ja pierdolę, mi się podoba.
Ty, to nie jest mój.
Masz te płytki? Gdzie to?
To mój, ja mam taki sam.
Też masz taki?
Ja też mi go zrobiłem.
On jest zajebisty. Tylko że tobie skina
Mam pistolet maszynowy.
Helikopter.
E, uwaga, uwaga!
brakuje akurat.
Ale królem to oni będą mieli nas w dupie chyba. Albo i nie, uwaga.
Śmigłowiec wroga!
Bo tu krążą nad nami gnoje.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Wrogi śmigłowiec!
O, masz. Zrzut.
Ale ten helikopter jebany.
Idę tutaj.
Ruszam.
Ja, oni coś będą kombinować może.
Kurwa, no typowo na nas.
Tu lata, lata jak gnój, wiesz?
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
No jak to rzuci ten
Maciek coś tu
Mam tu R K
helikopter, to
płakał sobie.
M.
jest po nas.
Wrogi śmigłowiec!
Ta.
Dobra, polecieli pedały to. Co no, trzeci iść, nie? Ale może idziemy gdzieś bardziej...
Ja poleciał, Grotu poleciał.
Kurwa, gdzie tu iść?
Co, jak chcecie to iść?
Idę tędy.
Ja się tam nie cisnę na ten rzut. Ja tam nie lecę. Uwaga!
Grotu poleciał.
Przemieszczam się.
Cel zlokalizowany!
Uwaga!
Dawać, trzeba go kurwa odjebać.
Trzeba było na serio się przenieść w chuj daleko, żeby iść ze strefą, no. Na prawą stronę.
Nie podoba, mam, mamy plecy z helikoptera, kurde.
A z kim walczycie?
Powalony.
Śmigłowiec wroga!
Odjebana drużyna.
Ruszam.
No tam snajper na dachu.
No, no, no.
Przeznaczonym.
Ten, kurde, ten helikopter mnie wkurwia, nie? Dobra, lądują za nami. Uwaga, lądują za nami.
Widać ruch!
Ja sobie wziąłem zrzucik. Teraz jeszcze snajpkę. Uuu.
Co on tam napierdala?
Dziki zawsze lubił ciężki kaliber.
Tam na wrodek, nie?
Nie, to z tego helikoptera skoczył.
Zbliża się gaz.
Wrogi śmigłowiec!
Powaliłem.
Kurwa, no przecież to wojna jest jakaś straszna tutaj.
Powaliłem chłopa.
Strefa.
Pięknie.
Strefa, strefa, pany, no. Kurwa, płytek nie mam dalej, nie?
To co?
To jest takie
Autko
Musimy
kurwa...
jazda.
natychmiast dostać się do bezpiecznej strefy!
Krepel, jedną płytę mam, mogę ci rzucić.
Albo kład jazda.
Ciepej, jestem za tobą, od tyłu ciebie.
Chodź, może się tam coś znajdzie.
Mam tu pojazd.
Książę jest po lewej.
Księcia pierdolę.
Cinciuniu.
Lepiej tu.
Tam idzie, biegnie.
Idę tędy.
Wróg oznaczony!
Do nas biegnie?
Widzę jednego, oznaczam!
Jaka drużyna.
Chodź im na flankę, wyjdziemy, nie?
Była drużyna.
Na lewo.
No jak chcecie.
No jak wolicie, nie wiem. Wiem, że tam snajper jest.
Nie, dobrze wezmę.
Ja bym go odjebał, nie?
Dobra, jak mówicie, spoko. Prze przegłosowani.
No to... Ej, na tego króla go mam bliziutko, to są oni, nie?
Tak.
Ale strefa bardzo mocno ciśnie, pany.
Oni idą do nas
Ja, strefa
Ktoś
Maskę tu
bardzo mocno
tego
macie.
ciśnie.
potrzebuje?
Widzę jednego, oznaczam!
Oznaczyłem miejsce. Idę.
Ta, ale zaraz nas zdupi.
Zlokalizowany.
Wiesz, a auto jakieś macie?
Wasze cel nie żyje.
Kurwa.
Kontrakt
Porządna
Brawo,
wykonany.
robota.
Kreplo.
Jedziemy dalej z kurwami, jedziemy, jedziemy. Tu idzie z lewej.
O, ktoś zabił ich?
Krepel ich odjebał.
Oczywiście.
Ja odjebałem jednego.
Jednego ja. Mam już
Strefa, strefa,
Zostawcie blaszkę chociaż.
płotki.
strefa. Grotu nie zdążysz.
Zdążę, zdążę.
Płytki tu są.
Jeszcze sobie blaszkę załaduję.
Kurwa.
Ja będę prowadzić.
Kurwa. Jest to auto jakieś?
Jestem autem. Kurwa. Na, tutaj są, uwaga.
Uwaga, wróg
Czekaj, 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 czekaj.
Są tu, są tu na dachu.
Ja pierdolę, ale strefa ciśnie.
Wiem, wiem, właśnie odjebią tutaj.
Uwalony. Stawcie go, żeby się wykrwawił.
O kurde, uwaga, za tu mamy.
Przemieszczam się.
Dostał!
Typ jest koło ciebie, P P. Dobra, leży.
Strefa, strefa.
Chodźcie, lecie spadochronem.
Ja będę prowadzić.
Jadę z tobą, dobra?
Kurwa, jeszcze udało mi się.
Pierdalaj drogę, wypierdalaj!
Kurwa.
Skacz na spadochronie.
Strefa jest daleko. Samochód macie chyba.
Cholera!
Auto się odjebało, auto, auto się odjebało.
Dobra, uciekajcie, uciekajcie. Ja pierdolę, auto mi wybuchło, ja pierdolę.
Twój sojusznik trafił do gułagu.
Sam się zabiłem.
Będzie walczyć o szansę na powrót.
Kurwa, ciśnie ta jebana strefa, ja mam kasę jak coś.
Ja też mam kasę. Płotki kto ma, niech się założy.
Auto, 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 kurwa.
Auto jedzie za grotem. Przejechali? Przejechali grot.
Ale wy żyjecie, dobra, chodźcie chłopaki.
No, jedziemy.
Pięknie.
Na straż.
Idę tutaj.
Sojusznik wraca do strefy
Tusi się tu.
Wychodzę.
walk.
Nie ma, mam mało amunicji troszkę, wiesz?
Na plecach mamy, na plecy mam gościa.
Już zaznaczę.
Kurwa, w ogóle na, na tym, na tej strażnicy.
Ruszam.
Na strażnicy są?
Idę po
Zbliża się gaz.
Strzela z do mnie.
stary, po stary.
Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
O kurwa, dostałem.
Tu się dusi.
Nie wiem czyja, ale wyjebana.
No mi policzyło, dobra, jednego.
Kurwa, mam skrzynię zaopatrzenie, panowie.
Dobra, to dawaj.
Chodźcie, lećmy. Bo ta strefa nas zajebie.
Lećmy tam za Lionem. O, tu są jakieś graty.
Mam tu naboje do
Z dachu, uwaga,
Gdzie ta skrzynia?
strzelby.
z dachu, z dachu tego najwyższego. Snajper.
Idę tutaj.
Też mam skrzynię z zaopatrzeniem i siano jakieś tutaj zdobyłem. Dobra, jest git.
Uważajcie, na u góry tam jest snajper.
Dawaj do lewej, kurwa, strzela.
Mierzy cały czas, no. Skurwysyn, zaraz go zdejmę, poczekaj. On schował się.
Dawajcie wszyscy gdzieś w jedno miejsce, pany.
Dostał powalonej śmierci. Ten już, ten, ten ma, już go nie ma.
Brawo!
Pięknie, Grotu.
Dobra, by się ta skrzynia przydała. Chodźcie tutaj, panowie, ja zrzucę.
Trzy.
Skurwysyn mierzył moich kolegów, no.
Oznaczyłem miejsce, idę tam.
To dawaj, bo ja też mam krepel.
Ja nie mam amunicji, mam a, coś
Masz
Chodźcie, chodźcie.
posłane.
tu, masz tu, Grotu, masz tu, masz tu.
Zbliża się do was chmura gazu.
Potrzebuję.
Ja prowadzę.
Ej!
Wsiadł. Siądę za kółkiem.
Kurwa.
Ja pierdolę, tu jest ten.
Dobra, dzięki.
Jak chcecie te, kurwa, te.
O, jest ten.
Dobra. Wziąłem.
Gdzie idziemy, gdzie idziemy?
Ja, ja mam, mam samochód, e, słuchaj, mam, e, mam ten, e, jak to
Musimy natychmiast dostać się do
Ej,
się
Uwaga!
bezpiecznej
nazywa?
idą prawej, prawej,
strefy.
Tu są, tu są, tu są, tu są.
prawej, prawej.
Idę tutaj.
Nie widzę.
No bo są
A są tam
Cały czas tam przeleciała.
w środku.
daleko.
Wróg oznaczony!
Nie, nie, bliż, blisko przeleciała, jest za tym budynkiem.
Wróg!
Plecy, snajper.
To ja. Dostał, zdjąłem mu armor cały.
Nie wiem, gdzie ta pizza poleciała, Johnny. Ale uważaj, bo tam leciała kobitka.
Poszedł.
Dostałem.
Są po drugiej stronie w ogóle tego.
Dobra, bo tu zaś nas kurwa zeżre strefa zaraz.
No.
Zrozumiano.
A już ciśnie, znowu szybko ciśnie.
Dobra, ja lecę do krepla. Kurwa, ale podoba mi się to tempo gry.
No, jest zajebiste, kurwa, nie ma.
Zapis, kurwa, tempo w chuj.
Nie ma srania po krzakach.
Lecą tam u góry na moście. Tu.
Idę tędy.
Idziemy do tego, do kanału chyba, co?
Pod mostem, no.
No, musimy wyjść na górę.
Dobra, wracam tu.
Nawet, kurwa, nie mam czasu łyka piwa wziąć, ty.
No.
A ja nie mam czasu z twarogu zjeść, kurwa.
Ja pierdziel. A jest dwadzieścia cztery drużyny,
Po, le po lewej lotnik.
Jest tam u...
tak?
Wyjebał na dachu.
Gdzie? Pokaż mi, zaznaczaj.
Idę tędy.
Ale tak tylko mignął mi, ale nie jestem pewien na sto procent.
Poprowadzę.
Lecimy za Lionem.
Są tu, są tu.
Ja mam auto.
Do hospital, do hospital, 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 hospital.
Ale są tu, są tu. Na czytniku nie widać, kurwa, ale są tu.
Dobra, chodźcie, spierdalamy.
Chodź.
Do strefy, do strefy, do strefy.
Ale czym? Gdzie jest samochód?
Ja jeszcze zostawiłem to po drodze.
Bo nie chcę tutaj samochodem jeździć, bo mnie tutaj mogą z dachu, wiesz? Ja tak robię zawsze.
No nie będą cię widzieli.
Mm.
Myślę, że tu lecimy.
Idę tędy.
Tak, tak, i tak robimy, Johnny. Tam lecimy.
Na daszek?
Tak, tak, Godosz, ja, ja, ja. Pierwsi tam musimy.
Synek pierunie, hopie, no to dawaj
Chłopie,
Uwaga, auto jedzie.
sami.
mam być pierwsze.
Nie mam z góry za tobą.
Lądują, lądują.
Hel?
Idę tutaj.
Tam lądują.
Uważajcie na minę, jak będziecie wchodzić.
Co, wylądowali na dachu, Lion?
Nie, zeskoczyli już z tego dachu, gdzie jesteśmy.
Nad nami B S P wroga.
To trzeba ich rozpierdolić, nie ma co się starać z nimi.
No, poszli już dalej.
B S P nie ma niczego.
Widać ruch!
No, to są ci.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Tam są. Gdzie wale.
Tu są przy.
Powaliłem.
Tu idzie, tu idzie.
Idę tędy. Mamy wroga!
W garażu jest.
Tak, w garażu, no.
Który?
Wrzućcie mu granat.
Palę gnoja.
Powalony, powalony.
Idę tędy.
Strefa. Powaliłem z auta, ale fart, nie wierzę.
Zajebiście.
Podnieś go tam
Dobra, nie żyję.
Brawo. Tu jest snajper.
Leon, rzuć jakąś pustkę, jakbyś ma...
Oznaczyłem miejsce. Idę tam. Odwołuję to.
Tu.
Mamy wroga!
Leżę. Jak ktoś może podnieść u góry na dachu.
Już idę.
A nie, nie musisz, mam samą reanimację. Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź.
Nie, zostaw tę samą animację. Ona ci zostanie.
Nie wiem. Ma ktoś płótkę? Jedną?
Ja mam cztery, chodź.
Wrogi pojazd!
Tracicie teren.
Skacz tu Krepel do mnie jak coś. Strefa, strefa, strefa.
Jestem.
Musimy natychmiast dostać się do bezpiecznej strefy.
O kurwa.
Strefa, strefa pada.
Strefa, dziki.
Powaliłem zaś chłopa w tym aucie, ja pierdolę.
Ja też powaliłem. No i pięknie.
Kurwa, padera, nie?
Leci przede mną.
Zajebiście.
Haderka jest dobra.
Zaznaczę
Wróg oznaczony.
Idę za
Uwaga,
Wskoczył do tego
nimi.
grotu przed tobą.
budynku.
Tu są.
Nad nami B S P wroga.
Mamy ruch! Idę tutaj.
Na czytniku ich widać.
Kurwa, tu nie wchodzę, to pierdolę.
Do góry wchodzi, do góry, do góry. Do góry jest tam.
Zabiłem jednego.
Tak.
Ja, ja spierdalam.
Tu jest.
Oznaczyłem miejsce.
Dobra, zabiłem tego.
Idę tam.
Jest tam gdzieś na czytniku.
Kurwa, nie, prawie drzwi rozjebałem. Weźcie ich tam wykończcie. Dźwignij mnie, Lion, na szybko do klepy, dzięki, dzięki. Kurde, jak mi się udało prawie go tam odjebać, dziękuję.
Dobij, dobijcie to.
Dawaj, dawaj.
Zabiłem ich.
Pięknie, widziałeś co, kurwa, grotu się wjebali w nas.
Plecy,
Kurwa, już mam sześć,
No.
plecy, plecy mamy plecy.
ja już mam sześć.
O, strzelają, strzelają, strzelają w budynku. O kurwa.
Gdzie oni są?
Są tam.
Na bloku.
Za, za garażami też.
Tak.
Tam jest.
Przyjdą. Powalony.
Kurwa, strefa. Muszę się dźwignąć do przodu trochę.
Ja pierdolę, co tu się odpierdala dziś.
Ale kurwa akcja, ja ci pierdolę.
Uwaga, lecą ostrownicę.
Gdzie naprzeciwko widać.
Co?
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam
Grotu,
Naprzeciwko widać.
nową bezpieczną strefę.
grotu, trzymaj, trzymaj te, trzymaj płyty dwie,
Kogo?
Są w środku.
trzymaj dwie płyty.
W środku są.
Mam tu pancerz.
Dzięki.
Na straży dwóch. Trzech na straży jest.
Tak. Jak wejdziecie, to zaraz w lewo.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Są trzech, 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 trzech straż.
Tu jest na wejściu.
Mamy wroga!
Kurwa.
Ale akcja.
Jeszcze grotu, tu jeszcze.
Tu dwóch tu jest.
Padli wszyscy?
Jak macie hapsę, to weźcie za niego.
Kurwa, do auta wsiadł, mnie rozjechał jebaniec. Ja pierdolę.
Wykupcie jak możecie, nie?
Pokryłem. O, fuck.
Cholera! Trafili mnie!
Macie tu punkt, nie? Zaraz.
Kurde, właśnie, za nami jest. Fuck, nie widziałem tego.
Kupiłeś kropenkę?
Szybko, szybko, grotu, wracaj go, kup tego, Liona. Jeszcze zdążysz w tym razie.
Kurwa mać.
Idę tędy.
Lecę tu na szybko.
Ruszam.
Co, lecimy na rzut, czy jak?
Nie,
Tu są u góry.
Rzuciłem, no.
nie, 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 nie.
Mamy wroga!
To, chodźcie tutaj do nas, tu spróbujemy coś z nim.
Lion żyje.
Tam są.
Tu masz taką snajperę, tu masz jakiegoś muzika.
Kurwa.
Mam tu pistolet maszynowy.
No ładują.
Napierdala coś do mnie.
No bo, no dobra, i tak jest dobrze, jest zajebiście.
Nic nie mam.
Musimy się zebrać do
Tu są.
Ktoś ma, ktoś ma jakieś kurwa blaszki?
kupy tylko. Ja mam dwie blaszki grotu. Już tam lecę do was, sorry.
Nie mam nic.
Kurwa, ledwo żyje, nie?
Sorry, ja tu nie mam nic, kurwa.
Gdzie oni są, kurwa?
Na dachu tutaj.
Góry na lewo, zaraz budynku na dachu.
Zaraz zejdą, ja tu kurwa będę na nich stół i czekał.
Ja czekam z drugiej strony.
Daj tą blachę.
A ja tutaj stoję.
Kurwa, mać.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Walcz o przetrwanie, Lion.
Gdzie oni są, kurwa? Gdzie oni są?
Góry, góry na dach, góry.
Nie ma ich.
Pozostało tylko dwudziestu pięciu.
Może tam siedzą, wiesz, bo tam strefa jest.
Lion, Lion, czekaj, stój tam, stój tam, gdzie jesteś.
Wróg się desantuje. Patrz w górę.
Trzymaj płytę, Lion.
Desantuje się.
Chodź tu do mnie. Chodź. Tu jest płyta, Lion.
Jest na dachu jeden.
Mam tu pancerz.
Ja go biłem. Jest jeden gościu, nie ma armora.
Chodź do nas, Grotu, chodź do nas, Grotu, bo jest ta strefa.
Kurwa mać.
A ja mam tylko jedną blaszkę, nie macie blaszek, nie?
Ja nie mam nic.
Chodź, chodź na górę, odjebiemy tego, tego chłopa, chodź.
Ale gdzie on jest?
Tam jest kurwa na górze gnój.
Tu masz płytę
Dobra, idę z tobą.
Mam tu pancerz.
jedną. Skrzynia z zaopatrzeniem mam jak coś.
Kurwa, dajcie coś.
O.
Nad nami B S P wroga.
Powaliłem?
Pięknie.
Jednego mniej.
I malina.
I kaj te płytki, kurwa, nie ma, dalej.
Gnoja pierdolonego.
Dobra,
Idzie strefa, kurwa,
Musimy
bo strefa idzie.
ciśniemy.
natychmiast dostać się do bezpiecznej strefy.
Ciśniemy.
Nie mam, nie mam płytek, sorry.
Dobra, lecimy. Dobra, chuj, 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 dobra, lecimy, ale kurwa.
Kurwa, ja mam trzydzieści naboi, nie?
Przestrzeń.
Ośmiu zostało.
Trzymaj, chodźcie, trzymajcie, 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 trzymajcie.
Ktoś tego potrzebuje?
Nie ma za co.
Thanks.
Dzięki.
Proszę.
Sa, kurwa, helikopter jebany, nie?
Uwaga na helikopter.
Uwaga, helikopter jeszcze spada jeden.
Nie, nie trzymajcie się w kupie, nie trzymajcie się w kupie.
Ej, spada gościu, dobra, strzelamy do tego, co spada. Helikopter kopci, kurwa.
Do helikoptera.
<laughs> Odjebałem tego, kurwa.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Wyskakują z helikoptera.
Podjeżdżam go.
Zabity. Wzięliście to kurwa w plecy, plecy tu. Z tej strony zapiszę, tam dalej.
Już go powaliłem.
No i pięknie.
Cel
Kurwa,
To tam kurwa
usunięty.
jebnęli mnie.
grota jedno.
Jebnęli mnie po...
Nie wierz się, już jestem!
Jebnęli mnie, jeszcze jeden tam jest, uważaj.
Za kamieniem tu jest, za kamieniem.
Idę tutaj.
Jest przy drodze, jest przy drodze, wiesz?
Leży.
Ja pięciu jebnąłem. Kurwa, nie mam blaszek żadnych, ja pierdolę.
Kurwa, też nie. Tutaj będą blachy, tu są, tu są, tu są.
Nie mam ani jednej blaszki, kurwa.
Tu są.
Gdzie? Nie mam blaszki żadnej.
No ten wziął kurwa już jeden.
Nie ma, nie ma nikt. Lion, no kurwa, wziął.
No Lion, że ktoś wziął w sensie, no no no. Uwaga teraz panowie.
Dobra, kurwa, robić to, panowie.
Bo bez blaszki
No nie.
Ej, za następnym kamieniem.
nie strzałem.
Szczęśliwy granat.
No ja kurwa dostałem właśnie.
Dostał po blachach. Ja też widzę.
Zjebana.
Dzięki.
Jedna wyeliminowana, z prawej mnie ten zjebany.
Teraz musisz już tylko wygrać.
Jak podnieść.
Spokojnie, zajmę się tobą!
No zaraz naprzeciwko mnie.
Z tej strony chyba walą.
Tam, tam.
O kurwa.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Jest, kurwa!
Jest!
Je?
Mamy to!
<laughs> Kurwa.
Ja pierdzielę.
Jest to!
Ja
Pięknie panowie!
Ale odjebałem gościa na koniec.
pierdzielę.
Ale jaja!
Pięknie, Leo.
Kur, wszyscy przeżyli! Ja chcę te wyniki widzieć, kurwa.
Wygrana.
Pierwsze miejsce, no kurde, nie pamiętam kiedy.
O, piękny stream.
Ty no stary, muszę zapalić teraz.
Zaraz chwila przerwy, jak chcę zobaczyć tylko jak
Piękny stream.
Ale piękna
A.
siedzimy ładnie.
gierka, piękna gierka.
Proszę państwa, siedzimy.
Dobry wynik miałem, kurwa, koledzy.
Kurwa.
Pięknie.
Proszę.
No, kurwa.
Jest snajper. I księciuniu!
Jest księciunio.
Jest księciunio, przeżył.
Ja chcę te wyniki zobaczyć, kurwa.
Brawo, brawo.
Jest.
Pierwsze miejsce.
Number one.
Kurwa.
Dawno tego nie było, nie, Janek?
No. Pokaż te wyniki.
Ale była akcja, żeśmy się wcięli.
Lion dziewięciu.
Dziewięciu.
Ja nawet nie piłem piwa.
O kurwa.
Lion, kurwa!
Odjebałem, no, paru.
Wszyscy przeżyli, nie?
No pięknie, pięknie.
Dobra, dajcie ten szybko, opuśćcie ponownie.
Koniec streamu i kurwa. Dobra.
Nie, opu opuśćcie.
Co, co, co? Co robimy?
Dobra, i przerwa mała.
Tak jest.